Witam Was na moim nowym kanale. Ja jestem Konrad, ze mną jest Daniel i Kuba. Dzisiaj będzie odcinek z Guziorem.
Tak, zaczynamy nasz format J T M, czyli jaka to melodia. Dzisiaj pomaga nam D J, miejsce na twoje lokowanie. Piszcie hashtag lokowanie, a my przypniemy wam serdeczne serducho. I nie będziemy przedłużać, przechodzimy do odcinka. To, co wszyscy chcą i czekają na to. Uwaga, teraz.
Jeszcze wejdźcie na nasze przełomowe Instagramy, na których są zdjęcia prawie co tydzień. Wbijajcie!
Plus jeden.
Zaczynamy od numeru pierwszego, tak jak jest na klawiaturze. Uwaga, jeden. Ym, numer pierwszy to jest hit, hicior, hicior, guzior, hicior, Wi-Fi, proszę państwa.
Woo!
Mówiła mi mała Mati, mówiła jak czujesz to napisz. Mówiła mi nie pij, pierdol te dragi, inaczej zarobisz, Mateusz potrafisz.
Ktoś w ogóle napisał komentarz: ej, to jest ustawione, bo czemu wy idziecie po kolei z numerami? Ja mówię, numer drugi, numer drugi lecimy.
W, W.
Zobaczmy, lećmy, lećmy trójkę w takim razie. Może mi wpadnie do głowy potem. Czemu? Co jest? Co jest? Co jest?
<laughs> Ja
Co?
No nie znam tego.
będę tak samo pewnie.
Aż taki hard?
O co chodzi? Proszę państwa.
To jest może...
Powinien ogarnąć.
Yu-Gi-Oh!
A, to dobrze.
Pokczam.
Ten cały budynek złożyłem jedynie z kart Yu-Gi-Oh! Ten cały budynek złożyłem jedynie z kart Yu-Gi-Oh!
Numer cztery, proszę państwa, numer cztery.
Pliki,
Mm.
Nie wiesz, co to jest, to nie?
pliki, pliki, obliczenia mam odciski.
Czekaj. Kevlar.
No, tak, no dobrze.
Tak.
Rozjebałem wczoraj telefon, przeszedłem naraz Dark Souls dwójkę. Rozjebałem namiot tę kurwę, nie pierdol mi co to wyzwanie.
To uwaga, numer pięć teraz, zgadza się?
Tak.
Numer pięć, lećmy numer piąty. Mm, uppercut.
Dobrze.
Dobrze.
Kozak, ty.
Uh, ale poleciał. Jak uppercut.
Ding, ding.
Się wziąłem do pracy i już się niczego nie lękam. Się patrzą chłopaki jak ogarniam traki, kurwa pierwszej klasy. Milion tam pęka, godny odpalenia racy, bo w końcu się wziąłem.
Numer sześć lecimy, już wracam do postaci yy, gracza teleturnieju. Numer sześć.
No.
Tu, tu, tu.
Da się śpiewać.
To nie jest śpiew, to jest yy, nucenie.
No, no, smucenie.
Dobra, no. Wiesz co to jeszcze nie wiesz.
W sensie, no znam ten beat, na pewno to bym odgadł prędzej czy później, ale sobie jednak zostawię na potem.
Ale...
Siódemka.
Yy, ehe.
A to jest proste. No.
No.
Ile E na początku?
Dwa.
Dobrze.
Dobrze.
Wewe, nie gadam z tobą.
Mati to przechu jest nadal, ehe, a obok krzychu jest wariat. Dużo się przywódcy gada, byleby bez głupot lipa mieć za przywódcę gada.
Uwaga, numer ósmy. Yy, Stranger Things.
Dobrze.
Dobra, wiem, bo oglądałem.
Podaj mi trochę kuszu, co da mi trochę luzu i może przestań w końcu haj mi psuć. Weź najlepiej się stąd usuń z zasięgu moich uszu. Obrasta przez to mi ty mózg jak blues.
Zostaje mi tam dwa numerki z tego, co pamiętam.
Yy, dwójka i szóstka.
Numer dwa.
To najpierw szóstka. Szóstka, posłuchajmy szóstki.
Leci małą podpowiedź.
No.
Childish. No, to jest, to jest pełne nazwisko.
Dobra, bo... W sensie...
No.
Czy to jest...
To jest amerykański raper, który...
Gambino.
Dobrze.
Co może mnie poskromić? Uwaga, nic. Ta gra jest tylko dla długodystansowców. Leci ze mną albo nara.
Ja sobie tego przeczytam do końca, bo ja i tak nie wiem, więc uwaga.
Dawaj.
Posłuchajmy sobie chwilę, y, dziesięć sekund ciszy. I... Nie wiem, poddaję się. Nie będę strzelał, żeby nie mieć punktów ujemnych. Poddaję się.
A to Blackout.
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 Pany mówią, że ładnie, gdy fioletowie ślimami zaczną. Ponoś mi do twarzy, to dobrze się składa, bo wpadam se ostatnio w bojki.
Daniel ma siedem punktów, ja pewnie zrobię trzy. Lecimy po rekord najmniejszej ilości punktów.
Nie, ja chyba miałem mniej.
Ym, jedynka to jest... Są płuca zlepione topami.
No, no, no tak, no.
O, to jedno znam. Uhu!
Uhu, dobra.
Płuca zlepione topami, leżę tak tygodniami. Mała jesteś taka, przyłóż do rany. Nie umiem ciągle być taki zmęczony próbami. Proszę, rękę podaj mi.
Go dalej.
Numer dwa. Uhu, nie wiem kompletnie nic. <laughs> Dobra, numer trzy.
Show me.
<laughs> A, aż tak nie wiesz?
Nie wiem też numer... Ja nic jadł guziora to pff, numer cztery. Znam ten numer cztery, znam, ale nie pamiętam, jak to się nazywa. Dobra, numer pięć.
Numer sześć. O, numer sześć to znam. Yy, Mik Mik.
A ty też. Dobrze.
Woohoo!
Tylko te piski, piski, szyszki do fifki, mikmikach znikłem. Tylko te piski, piski, szyszki do fifki, mikmikach znikłem. Tylko te piski, piski, szyszki do fifki, mikmikach znikłem.
Teraz numer siedem lecimy.
No.
Poges. O, numer osiem to jest najprostsze, mój ulubiona piosenka Guziora ze Szpakiem.
No.
Ninja.
A myślałem, że nagle tak walniesz chyba nie.
Bo ninja ninja.
Ninja, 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 ninja.
Dobra.
Te chińskie bajki ciągle robiły mój sen. Nie czytam mangi, Rasengan wali mnie w łeb. Jak idę tańczyć, to jakbym walczył o tlen.
Dobra, zacznijmy od numeru sześć. Ej, to było Miki, kurde. <laughs> Co za down?
No.
Czekaj, numer sie-, numer pięć, czekaj. Nie, siedem. Nie, to było numer cztery.
No, no, chcesz to podpowiedź czy nie?
Numer cztery, ja chcę do numer cztery, ja to znam. Spada deszcz?
No, uznajmy to.
Nie, w czasie przyszłym.
Spadnie deszcz.
Spadnie, spadnie.
Uznajmy to, ja bym to uznał. No i pokczam.
Jestem jak w jakimś zamknięciu. Tabletka daje mi szczęście, więc biorę następną, następną i chłonę całe zło, całe zło, ależ mnie chwyta za serce, o Jezu.
To numer dwa lecimy. Czekaj, co to jest?
Czekaj, jeden. Y,
Pod jakaś podpowiedź do numeru dwa?
y, tak, Daniel, dawaj.
Y, kto jest pijany?
Twój stary.
Że po nim.
Przejechałem po starym?
No, a jakbyś odmienił potem jeszcze starym na przymiotnik.
To tytuł to będzie Starym. Po staremu.
W roztargnieniu, od szczytu z bloku do kariery. W okamgnieniu, od szczytu bloku do parteru. Hajsik nie najważniejszy, bo nie przyda się martwemu.
A to numer siedem. Numer siedem mi się ładnie podoba, fajnie się zaczyna.
Ta, a wiesz co, a wiesz co to jest?
Nie.
Mówiłem już trochę o tym numerze. Jest trochę związany z Japonią? Z wodą i z Japonią.
I ma numerek.
No ale jestem idiotą totalnym. To zmienimy może numer cztery, ciekawy jest.
Dobra. Nie, nie jest czekaj. Teraz już masz czwórkę.
A, to trzy. Numer trzy mnie ciekawi, jak się nazywa.
To też jest związane z Japonią.
Składa się z dwóch takich samych wyrażeń.
Damy sobie numer siedem jeszcze. Mam siedem czy nie?
Nie, ale to był...
Dobra, we, we nie zgaduję, bo będę tracił punkty bez sensu. To, to jak, dobra, to się poddaję. Tak się nazywał numer dwa.
Dobra. Dwa, ale ty go masz.
A, to numer trzy.
Omori, Omori.
Omori, omori.
Omori, Omori.
Gdzie popełniłem błąd? Jakbym miał głośniki wmontowane w dłonie, bo wszystko leci mi z rąk. Wdziera się w noc, żaglonu, mleczny mi swąd.
Jak widzicie, przegrałem z Danielem, ale po prostu dałem mu fory yy, z racji tego, że jestem właścicielem kanału, to stwierdziłem, że lepiej, żeby on wygrał. Tak więc, coś, coś chcecie powiedzieć? Nie wiem.
Yy, chciałem tylko powiedzieć, że przypominam hashtag lokowanie, do, dostaniecie serduszko pod komentarzem, takie o. Ponieważ dzisiaj D J-uje, D J-ował właściwie i bardzo dobrze sobie poradził. Yy, D J miejsce na twoje lokowanie, polecam, kontakt w opisie oraz nasze...
Niezawodne Instagramy, na których możecie zostawić serduszko, na zaobserwować nas i zostawić jakiś fajny, pozytywny komentarz.
Z racji tego, że przejmuję ten kanał, yy, zaczną się na nim pojawiać różne streamy z giercowania, jakieś gierki. Zapraszam bardzo serdecznie, oni tylko będą mi pomagać czasami, będę z nimi nagrywał tylko odcinki takie jak teraz. No po prostu chłopaki się kończą, nie mają już pomysłów na odcinki, więc ja tutaj przejmuję.
Tak, no widać, no tylko J T M, jak czas dać miejsce młodemu pokoleniu, no. Yy, my już wychodzimy, miło było, to była wspaniała przygoda, dziękujemy. No, żegnamy się, może kiedyś znajdziecie nas w jakiejś kawiarni, jak będziemy starymi dziadami popijającymi kawusie, tylko...
Powa- poważna kawiarnia tylko będzie, wiadomo.
Elo.